Witajcie na kanale waterjet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na przegląd technologiczny targów ITM w Poznaniu. Jest to przegląd rzeczy lub wydarzeń, które przyciągnęły oko mojej kamery, jak na przykład jedzenie i open bary. I sam fakt, że niektóre firmy zwracają na to uwagę, aby w ten sposób wystawiać się na targach. Ale my tu o technologii. Nie przyciągały mnie tak bardzo pudełka, w których działy się cuda. Wiecie, gięcie, prostowanie, zawijanie, frezowanie. Jak na przykład skanery do skanowania wszelakich obiektów, które potencjalnie tworzą projekt do drukarek 3D. Oczywiście na stoiskach pojawiły się ciekawe obiekty do skanowania. W pewnym momencie na mojej drodze spotkałem elektronicznego pieska. Wkrótce po tym jednego z właścicieli. Co tu mnie zaskoczyło? Oprócz robota i jego możliwości wizytówka, która jest zrobiona na wzór płytki drukowanej. Świetne widowisko w mojej głowie zrobiły mikroskopy, a dokładnie to, co wyświetlały. A było tym wnętrze zegarka. Pojawiło się sporo robotycznych ramion, które miały specjalne końcówki robocze lub współpracowały z jakąś inną maszyną. Widać rozwój w tej dziedzinie technologii.
Będąc na miejscu, mogłem sprawdzić inne technologie cięcia. I takie proste wyzwanie dla nas. Zabrałem próbkę, która została wycięta na plazmie, zaniosłem do Rafała i poprosiłem, aby wyciął coś takiego z użyciem oprogramowania do rozpoznawania grafik. W informacji skan do pliku, do komputera, klik, klik i jest projekt. Lekka poprawka i wycinamy. Trwało to kilka minut. Było stoisko, gdzie pan sprzedawał ostrzałki do noży i nożyczek. Na innej hali można było podziwiać różne drony i samoloty zdalnie sterowane. Do wszelakich zastosowań. Ten na przykład był dronem pożarniczym. Po schodach do góry był chill room z automatami do gry, wirtualną rzeczywistością oraz PlayStation 3. Nasze stanowisko wyróżniało się na tle gotowością maszyn do działania. Niektórzy przynosili własne próbki, a czasem chłopaki wycinali różne elementy, aby pokazać możliwości. Podsumowując, targi ITM w Poznaniu to świetne wydarzenie, aby zobaczyć, na jakim poziomie zaawansowania jest rozwój technologiczny przemysłu. Więc gorąco zapraszam w przyszłym roku. A na tą chwilę żegnam się z Wami i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!